Poznaj rozwiązanie All in One. System P O S, kasę fiskalną i terminal płatniczy w jednym urządzeniu. Sunmi V trzy Mix. Pracuj tak, jak lubisz. Obsługuj klientów przy ladzie, wspieraj programy lojalnościowe oraz korzystaj z obrotowego standu. Przyjmuj również płatności i drukuj paragony. Wszystko na jednym urządzeniu. All in One działa również mobilnie. Sunmi V trzy. Obsługuj gości bezpośrednio przy stoliku. Przyjmuj zamówienia szybko i wygodnie, dzięki prostemu interfejsowi i intuicyjnej obsłudze. Skanuj ekspresowo kody Q R. Realizuj płatności bez odchodzenia od stolika, co przyspiesza proces i poprawia komfort gości. Drukuj paragony, aby cała obsługa była kompletna. All in One. Dla pełnej swobody działania w każdym miejscu Twojej restauracji. Zamów teraz i pracuj wygodniej.